Z tej strony Poszukiwacz Rzeczy Historycznych. Dzisiaj jestem na Forcie Toruńskim na chwilę. W związku strzeleckim wyszedłem na chwilę po plecach i też pod pretekstem, żeby nagrać to dla was. Chciałem wam pokazać piękną radziecką Katiuszę, wyrzutnię rakietową. Wrzucę dzisiaj filmik, widać silnik się nadaje do remontu, ale widać piękna wyrzutnia, naprawdę podziw. Ojcz. Tutaj są jej części dalsze, tam jest kabina, spróbuję się do niej jakoś dostać. Proszę bardzo, tutaj jest kabina Katiuszy. Napis się uchował. Trochę zaniedbana, ale jest. I tak chciałem wam po części nagrać po prostu pokrótce, jak to wszystko wygląda. Więc taki króciutki filmik. Mam nadzieję, że nie będę miał opieprzu od sierżanta. Ale taki króciutki filmik specjalnie dla was się poświęcam. I nagrywam to piękne cudo techniki. Sorry, kicia, kotek. Bo jest ogólnie na co popatrzeć i naprawdę, naprawdę robi to wielkie wrażenie. No i ogólnie tak ona wygląda. Co tu więcej mogę pokazać? Piękne koła. Silnik, jak mówiłem, jak rozmawiałem, też nadaje się do remontu. Tu się widać jeszcze kręci, ale wyremontować i będzie chodzić naprawdę piękna Katiusza. Jak mówiłem, na oczy nigdy takiej nie widziałem, ale naprawdę piękna. Nie mogę wam się pokazać, bo jestem w mundurze wzór 2010 niestety i berecie, ale no. Wam pokazuję Katiuszę. Jaka piękna. Naprawdę mam nadzieję, że przez te 2 minuty się napatrzycie. Tak to ogólnie wygląda. Tam są jeszcze jej części. Kadłub, wyrzutnia sama. Po dwa pociski wchodziło, pamiętam. Więc ogólnie naprawdę ładne, piękne cudo techniki. Jest na co popatrzeć. Tu widać pewnie jej dalsza część była. Od kadłuba pewnie coś, ale nie mam pojęcia. O, szlugi. Puste niestety. <laughs> Dobra, nieważne. Tutaj dalsze części są. I tak się oto pięknie prezentuje. Taki krótki materiał. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Radziecka Katiusza, drugowojenna wyrzutnia rakietowa pocisków rakietowych. Niestety te pociski były bardzo mało celne. Ale niestety Niemcy się przez nie kompletnie bali, bo ogromny huk tworzyły. No i dawały dużo zamieszania. Ja ogólnie mam też pusty pocisk od słynnej wyrzutni Katiusza, fragment pocisku RS-82. Ale to byłoby już na tyle. Film na no, 3 minuty, 4 może. No, pokazałem wam ją, to cześć, siema, z tej strony Poszukiwacz Rzeczy Historycznych. I ogólnie ten fort toruński to jest fort czwarty. On ogólnie jest jako hotel, jest bardzo duży i was serdecznie do niego zapraszam, żeby odwiedzić kiedyś, bo naprawdę jest co.